Dalszy ciąg naszych rozważań tekstem modlitwie serca. Te myśli zaczerpnąłem z książki, która nosi tytuł Filokalia. Filokalia znaczy dosłownie miłość tego, co piękne i dobre. I te myśli przedstawiają nam ojcowie Kościoła, teraz święty Grzegorz, który pochodził z Bizancjum, urodzony w Konstantynopolu, wychowywał się na dworze cesarza Andronika. Mimo iż przygotowywał się do pracy w administracji cesarskiej, wybrał życie monastyczne. Poszedł za Jezusem całym sercem, przez 30 lat był mnichem na górze Atos, następnie arcybiskupem Tesalonik. W niewiele lat po śmierci został kanonizowany. Święty Grzegorz pisze: gdy zaś usiłujemy kontrolować nasz rozum i doskonalić go poprzez zachowanie dokładnej czujności, w jaki sposób to czynimy? Czy moglibyśmy sprawować tę kontrolę, jeśli nie skupimy naszego umysłu, który przez zmysły rozprasza się na zewnątrz, jeśli nie sprowadzimy go do wnętrza, właśnie do samego serca, który jest siedzibą myśli? No więc właśnie, tu chodzi o skupienie umysłu w sercu i tutaj myślę, że ważną rolę dzisiaj grają media, czyli telewizja, internet. Jeżeli jesteśmy niewolnikami internetu, telewizji, nie potrafimy ograniczyć, nie potrafimy znaleźć takiego ciszy, spokoju, odpocząć od tych wszystkich informacji, czy od tych przyjemności, od rozrywki, które niesie internet, to myślę, że będzie nam bardzo trudno wejść w tą modlitwę serca, wejść w to wyciszenie, wejść w relację z Bogiem. Dlatego <clears throat> ten święty pisze: tam zatem należy patrzeć, by doświadczyć, czy przez łaskę zostały wypisane prawa ducha. Tam to znaczy gdzie? W główny ludzki narząd, na tron łaski, a więc w serce. Czy widzisz, że ci, którzy w duchowym wyciszeniu postanowili zważać na siebie, powinni sprowadzać i zamykać swój umysł w ciele, a szczególnie w jego najgłębszej części, którą nazywamy sercem. Bóg wysłał do serc naszych ducha, który woła Abba, Ojcze, to jest Galatów 4:6. To jakże nie mamy modlić się wraz z duchem w naszych sercach, skoro też według Pana, proroków i apostołów Królestwo Niebios jest w nas, Łukasz 17:21, jak zatem nie miałby się znaleźć na zewnątrz i Królestwa Niebios także ten, kto wszystko czyni, by rozum wyprowadzić ze swego wnętrza, czyli na zewnątrz, czyli do świata. Prawe serce, mówi Salomon, szuka doznania. Wszyscy ojcowie starają się osiągnąć to, je mówiąc.
Duchowy rozum z pewnością przyswaja sobie duchowe poznanie, a zatem jeżeli trwamy w modlitwie, to nasz umysł, nasze serce doświadcza Ducha Bożego, bo Bóg jest Duchem. Kiedy Boży Duch wypełnia nasze serca, to znaki tego są następujące. Kiedy łaska Najświętszego Ducha przychodzi do człowieka, skupia jego umysł i sprawia, że jest on czujny i pokorny. Pobudza też jego pamięć o śmierci i grzechach, o przyszłym sądzie, karze wiecznej. Jego duszę napełnia skrucha, płacz i żal. Jego oczy czyni łagodnymi oraz pełnymi łez. Im bardziej zbliża się on do człowieka, tym bardziej uspokaja jego duszę, umacniając ją przez świętą mękę Pana naszego Jezusa Chrystusa oraz Jego nieskończoną miłość do człowieka. Ludzkiemu umysłowi udziela najwyższej, prawdziwej kontemplacji. No właśnie dzieje się to za łaską Bożą, którą, jeżeli serce nasze jest na to otwarte, a tą łaskę oczywiście wysłużył nam Jezus Chrystus na krzyżu i Jego krew nas oczyszcza, Jego krew nas zbawia. I Bóg najpierw udziela kontemplacji niepojętej swojej potęgi. Jak jednym słowem stworzył On wszechświat i doprowadził go od niebytu do bytu. Następnie udziela kontemplacji nieskończonej mocy, którą kieruje wszystkim, podtrzymując oraz ogarnia wszystko w swej wielkiej opatrzności. Wreszcie czyni jego udziałem kontemplację niepojętej tajemnicy Trójcy Świętej i niezmierzonego Bożego bytu. Kiedy umysł człowieka zachwyca się nadprzyrodzonym światłem i jest oświecony blaskiem Bożego poznania, wtedy jego serce staje się pogodne, łagodne, objawia owoce działania Ducha Świętego, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, uprzejmość, miłość, pokorę, łagodność. Jego dusza zaś cieszy się niewymowną radością. Takie są owoce Ducha Bożego obecnego w sercu człowieka. I teraz kilka myśli świętego Kaliksta i świętego Ignacego. To są mnisi z góry Atos, żyli u schyłku Bizancjum. Początkiem wszelkiego działania miłego Bogu jest pełne wiary wzywanie zbawczego imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa. On sam bowiem powiedział: beze mnie nic nie możecie uczynić. Łączy się z tym pokój, bo jak napisano, należy modlić się bez gniewu i złości. Następnie miłość, albowiem Bóg jest miłością, a kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. To jest pierwszy list świętego Jana Apostoła 4,16. Ów pokój i miłość rodzą się i powstają z modlitwy. Sprawiają też, że staje się ona godna przyjęcia. Wspólnie wzrastają i dopełniają się niby dwa promienie pochodzące od Boga.
Nasi sławni przewodnicy i nauczyciele wraz z Duchem Świętym, który w nich mieszka, mądrze nauczają, aby ponad wszelkim innym dziełem i rozważaniem modlić się w Panu i z ufnością szukać Jego miłosierdzia. Także aby nieustannie mieć w pamięci i rozważać najświętsze i najsłodsze Jego imię, czyli imię Jezus. Nosić je wciąż w swym umyśle, w sercu, na ustach. W Nim i z Nim oddychać, żyć, spać, budzić się, chodzić, jeść, pić, czynić, co tylko możliwe w ten właśnie sposób. Zalecają to wszystkim, a zwłaszcza tym, którzy chcą stanąć do walki o Boży pokój, odejść od świata, od namiętności grzechu, poświęcić się Panu, by świadomie żyć w wyciszeniu. A właśnie, by stanąć do walki o Królestwo Boże, które w was jest, mówi Jezus, tylko trzeba to Królestwo Boże walczyć o nie, oczyszczać serce dla Królestwa Bożego. Dobrą, jak się wydaje, bardzo pożyteczną rzeczą jest przedstawienie najpierw naturalnej metody błogosławionego Nicefora. Wskazuje ona, jak wejść do serca drogą oddychania, usiłując w ten sposób doprowadzić do skupienia umysłu. Nieco dalej pisze on. Powinniśmy jednak pamiętać o tym, byś od momentu, gdy twój umysł znajdzie się w sercu, nie pozostawał milczącym i bezczynnym. Wciąż natomiast miej w pamięci i rozważaj to wezwanie. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną. Czy Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Niech umysł nigdy nie ustaje w takim działaniu. To uchroni go od trosk i rozproszeń, uczyni nieuchwytnym i niedostępnym dla podszeptów szatana, a nadto każdego dnia będzie go wznosić ku miłości i pragnieniu Boga. Święci ojcowie, nauczyciele na podstawie swego doświadczenia uczą i nakazują, by ten, kto stara się zachować w sercu duchową czujność, zwłaszcza początkujący, zawsze siadał w ciszy i w miejscu bez światła, szczególnie w czasie wyznaczonym na modlitwę. Spojrzenie oczu, patrzenie na coś sprawiają bowiem, że myśl w naturalny sposób rozprasza się i rozdziela, staje się roztargniona i zmącona. Więc właśnie, jeżeli patrzymy ciągle w internety, w telewizji, jakiś film, no to wtedy ciągle jesteśmy rozproszeni, jakby umysł jest na zewnątrz, a tu chodzi, żeby wejść tą drogę do naszego wnętrza, do naszego serca, nabyć to skupienie. Gdy jednak, jak powiedziano, zostanie ona zamknięta w cichej, ciemnej celi, przestaje być podzielona i zmienna. Nasza uwaga, jak to się dzieje z powodu widzenia oglądania. W ten sposób zaś umysł jakby mimowolnie, częściowo uspokoi się oraz nauczy się być skupionym w sobie. Jednak bardziej niż wskutek tych wszystkich innych rzeczy umysł czyni Postępy w walce dzięki łasce Bożej. Otrzymuje ją bowiem stale, czyste i pełne skupienie, wzywanie Jezusa Chrystusa, czynione z wiarą w sercu. Nie jest to prosty wynik stosowania przedstawionej wyżej metody. Jest to wynikiem właśnie łaski Bożej. Może jeszcze raz ten fragment o skupieniu, właśnie spojrzenie oczu i patrzenie na coś sprawiają bowiem, że myśl w sposób naturalny rozprasza się i rozdziela. Staje się roztargniona i zmącona nasza myśl. Gdy jednak, jak powiedziane, ta myśl jest zamknięta w cichej i ciemnej celi w naszym pokoju, wtedy przestaje być podzielona i zmienna, jak to się dzieje z powodu widzenia i oglądania ciągle czegoś, i w ten sposób umysł uspokoi się i coraz bardziej staje się skupiony w sobie, jeżeli przyzwyczaimy się właśnie tak trwać w ciszy, w modlitwie w naszym pokoju. Dzięki temu w umyśle rodzi się stała, czysta i niezmącona modlitwa. Uwaga, która szuka modlitwy, znajduje ją. Za uwagą bowiem podąża modlitwa bardziej niż co innego. Dlatego należy o tę uwagę się starać. Powiedzieliśmy o tym wystarczająco. Ty, jeżeli miłujesz życie i miłujesz Boga, pragniesz oglądać szczęśliwe dni, być wolnym od nałogów, od namiętności oraz żyć w swoim ciele jak bezcielesny, przestrzegaj tych reguł i prawideł. Gdy o zachodzie słońca wzywasz na pomoc Pana Jezusa Chrystusa, nieskończenie dobrego i potężnego, usiądź na swym łóżku, w cichej celi, bez światła, skup swój umysł, odwiedź go od naturalnego mu rozproszenia i błąkania się, czyli odejdź od tego rozproszenia, od myśli o świecie, kieruj go powoli do wnętrza serca i wraz z oddechem trzymaj się wezwania. Jezu Chryste, Synu Boga, zmiłuj się nade mną. Równocześnie wprowadzaj słowa modlitwy, jak powiedziano. Złącz swoją czujność z imieniem Jezusa, a także szczerze rozważaj o śmierci. Wraz z modlitwą zachowaj pamięć o sądzie i zapłacie za dobre i złe czyny. Niech taka myśl przyniesie ci skruchę, żal i łzy, pozostań przy niej, a skrucha przyjdzie sama. Jeśli nie otrzymałeś daru łez, walcz i proś pokornym sercem, aby je uzyskać. Przez nie bowiem zostajemy oczyszczeni z namiętności i skalania i naszym udziałem stają się rzeczy dobre i zbawienne. Zgodnie ze słowami, jak ogień unicestwia trzcinę, tak czyste łzy brud duszy i ciała.
Kto chce okupić swe grzechy, łzami je okupuje, a kto chce nabyć cnoty, za łzy je nabywa. Jeśli nie masz sobie skruchy, to znak, że jesteś próżny. Wtedy proś Pana Jezusa o tą łaskę. Jeżeli długo siedzimy, dobrze jest może wstać, wziąć Pismo Święte, przeczytać jeden czy drugi psalm i później święty pisze, później usiądź ponownie, skup wszystkie swoje siły na modlitwie, w sposób czysty, bez rozproszenia, stań się wolny od wszelkich trosk, myśli, czy też jakichkolwiek wyobrażeń, pozostając w całkowitej czujności przez pół godziny zgodnie z poleceniem. Jeśli chcesz pozostać jedynie ze swoim umysłem podczas modlitwy, pozbądź się wszystkiego innego poza oddychaniem i pożywieniem. Uczyń na sobie znak chwalebnego, życiodajnego krzyża. Podobnie przeżegnaj swoje łoże, usiądź na nim, myśl o przyszłej szczęśliwości, o niebie, o zmienności i złudzeniu rzeczy doczesnych, oczywiście nagłej, powszechnej konieczności, jaką jest śmierć. Przypomnij krótko wszystkie Twoje winy, proś gorąco o ich wybaczenie. Zrób dokładny rachunek sumienia, jak spędziłeś miniony dzień. No warto tu tak wspomnieć najważniejsze takie rzeczy, które miniony dzień były złe, ale też podziękować Bogu za te dobre rzeczy. Następnie połóż się, nie odrywając się od modlitwy, zgodnie ze słowami: pamięć o Jezusie niech zasypia z Tobą. Kiedy obudzisz się, oddaj chwałę Bogu, wezwij Go na pomoc i od razu zacznij pierwszą czynność, modlitwę serca, praktykując ją w sposób czysty, nierozproszony przez godzinę. W tym czasie umysł jest zazwyczaj bardziej skupiony i niezmącony. Nakazano nam bowiem składać Bogu w ofierze rzeczy pierwsze i najlepsze, a więc o ile to możliwe, niewzruszenie wznieś swoją pierwszą myśl ku Jezusowi Chrystusowi przez czystą modlitwę serca. No oczywiście ile można, czy 15 minut, czy pół godziny. Dobrze sobie taką praktykę wygospodarować, żeby rano zaczynać właśnie dzień od modlitwy, od wzywania imienia Jezus. Kto zaczyna oddawać się wyciszeniu, ten powinien podejmować te dzieła, o których teraz powiemy. Najpierw powinien podejmować modlitwę, a więc pamięć o Jezusie Chrystusie, którą nieustannie i spokojnie należy wprowadzać do serca. Staraj się wejść do izdebki swego wnętrza, a zobaczysz skarbiec niebiański. Jeden i drugi przybytek są bowiem jednym, czyli ten skarbiec niebiański i nasze serce. Przez to samo wejście dostrzeżesz je oba. Serce kieruje całym organizmem. Kiedy łaska ogarnie cały obszar serca, wówczas panuje ono również nad myślami i naszym ciałem. Modlitwa winna być zanoszona z uwagą i czujnością w sercu, jak powiedziano, bez innych myśli, a więc bez jakichkolwiek wyobrażeń.
Poprzez zwrot Panie Jezu Chryste, Synu Boży, całkowicie kieruje ona i wznosi umysł w sposób duchowy do Pana Jezusa Chrystusa, którego przywołuje w pamięci. Przez wyrażenie zaś zmiłuj się nade mną umysł zwraca, kieruje ku sobie, jakby nie mógł znieść tego, że nie modli się za siebie. Gdy poczyni postępy w miłości poprzez doświadczenie, zwraca się wyłącznie ku Panu Jezusowi Chrystusowi. Gdy oddajesz się tej modlitwie, to kiedy czy jesz, czy pijesz, posługujesz, czy chodzisz, albo czynisz co innego, nieustannie powinieneś wołać: Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną. Gdy imię naszego Pana Jezusa Chrystusa stąpi do głębi ludzkiego serca, pokona panoszącego się w tych obszarach węża, zbawi duszę i obdarzy ją życiem. Przebywaj zatem nieustannie z imieniem Pana naszego Jezusa Chrystusa, by Twe serce ogarnęło Pana i by On objął Twe serce i by tych dwoje stało się jednością, czyli Pan Jezus i Twoje serce. Nie da się jednak dokonać tego przez dzień czy dwa, wymaga to długiego czasu, potrzeba bowiem długiej walki, by przeciwnik został wypędzony i by zamieszkał w nas Chrystus. Proszę was, nie oddalajcie waszych serc od Boga, ale wytrwajcie i strzeżcie je zawsze przez pamięć o Panu naszym Jezusie Chrystusie, aż Jego imię zaszczepi się w waszych sercach, które nie będą już myśleć o niczym innym, jak tylko o tym, by Chrystus był uwielbiony w was. Wcześniej jednak święty Paweł, pisząc Jezus Chrystus, mówi: jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągniesz zbawienie, bo wiara przyjęta sercem prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Rzymian 10:9. A nadto nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus. 1 Koryntian 12:3. Dodaje, bez pomocy Ducha Świętego, to znaczy, że serce, przyjmując działanie Ducha Świętego, przez to także się modli. Jest to cecha tych, którzy poczynili postępy, wzbogacili się Chrystusem wyraźnie w nich mieszkającym. Nic tak nie prowadzi do oczyszczenia naszej duszy i nie przyczynia się do oświecenia umysłu, uświęcenia ciała, przemienianiu obu przez Boga do nieśmiertelności, raczej do odrzucenia namiętności demonów, albo dokładniej mówiąc do zjednoczenia oraz świętej nadprzyrodzonej więzi łączącej z Bogiem, jak częste przyjmowanie czystym i gorącym sercem świętych, nieskalanych, nieśmiertelnych i życiodajnych tajemnic, a więc czcigodnego ciała i krwi Pana i Boga, Zbawcy naszego Jezusa Chrystusa. A zatem nic tak nie pomaga jak sakramenty święte, spowiedź, która oczyszcza duszę i później Przyjmowanie ciała i krwi Jezusa Chrystusa, Najświętszego Sakramentu, adoracja Najświętszego Sakramentu, no to jest cel naszego właśnie uwielbienia, to jest nasz Pan Jezus Chrystus obecny pośród nas w Najświętszym Sakramencie i On napełnia nas duchową mocą, duchowym pokojem i światłem. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi na tę drogę wyciszenia, drogę właśnie Królestwa Bożego, które niech wzrasta w naszych sercach i wokół nas. Niech imię Jezus będzie uwielbione. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Autorem ostatnich myśli, które cytowałem, jest święty Maksym. To jest jedna z ciekawszych i fascynujących postaci życia duchowego. Wędrowny mnich i eremita z góry Atos. Cieszył się wszelką wielką sławą. O poradę i modlitwę prosili go cesarze i duchowni. Tak bardzo jednak umiłował on życie samotne i kontemplacyjne, że za każdym razem, gdy napływali do niego odwiedzający i uczniowie, palił swoją pustelnię i chronił się w innym miejscu. Nie pozostawił po sobie żadnych pism, powstały natomiast przynajmniej 4 jego biografie. Moi drodzy, to co powiedziałem w tym filmie, czy w poprzednich filmach o życiu duchowym, o modlitwie serca, oczywiście nie wyklucza roli Maryi, która jest podstawowa w naszym życiu i drodze do Boga. To Maryja jest tą, która przynosi nam Jezusa. To Maryja jest tą, która jest pośredniczką wszelkich łask. Przez nią Bóg daje nam łaski. Oczywiście to nie wyklucza naszej codziennej modlitwy różańcowej, która Maryja nas prosi o tę modlitwę różańcową w wielu miejscach. I serce Maryi jest naszą ochroną, jest naszą arką Noego, w którą się chronimy. Serce Maryi jest naszą ochroną na te czasy niepokoju, w których żyjemy. Dlatego, Maryjo, prosimy Cię, pomóż nam, prowadź nas do Jezusa, chroń nas w swoim niepokalanym sercu w tych trudnych czasach. Modlitwa, ofiara są dziś bardziej niż kiedykolwiek konieczne do nawrócenia wytrąconego z równowagi świata. Konieczne są również dla nas, abyśmy znaleźli relację z Bogiem, który nas miłuje, Bogiem, który jest miłością, który stworzył cały wszechświat, stworzył nas. A zatem zachęcamy wszystkim siebie i każdego, który nas słucha. Otwórz serce przed Bogiem, oddaj się milczącemu oczekiwaniu w Jego obecności. Oddaj Mu swoje ciężary, abyś łatwiej mógł Go usłyszeć. Ufamy, że sprawy, które są poruszane w naszych filmach, są bliskie Twojemu życiu, Twojemu sercu, Twojej rodzinie. Ważny jest dla nas każdy słuchacz, każda słuchaczka.
Każda prawdziwie mała dusza codziennie modli się za wszystkich, którzy chcą żyć zgodnie ze słowem zawartym w naszych filmach. Modlimy się również za Ciebie, który nas słuchasz. Jesteś również obecny w modlitwie osób, które poświęciły swoje życie Bogu w Karmelu, czyli w sercu karmelitanek. Polecamy im wszystkie nasze dzieła, które podejmujemy, zatem polecamy karmelitankom również i Ciebie, który nas słuchasz. Naszym pragnieniem jest, aby Jezus posłużył się tym słowem, które głosimy i dokonał głębokiej przemiany w naszym życiu, przede wszystkim w nas i w tych, którzy nas słuchają. Dla wielu chrześcijan to słowo niech będzie taką lekturą duchową i źródłem, które ożywia wiarę, nadzieję i miłość. Jezus błogosławi Tobie, Jego krew Cię oczyszcza. Ona jest darem miłości miłosiernej, abyś wzrastał w świadomości Jego bliskości, Jego miłości. Błogosławi Tobie Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.